Witajcie. Dzisiaj krótki filmik o wolierce, w której wylądowała kwoka z pisklakami. Parę dni temu nagrywałem pisklaki, jak były w domu. Już są z mamą, tu z kwoką tam siedzą pod tym pudłem. Generalnie w wolierce mają taki domek do zamieszkania, tam też siedziały, no ale wolą siedzieć obok. Zrobiliśmy im takie pudło z wejściem, żeby im tam było cieplej, no bo nie wiedzieć czemu wolą tam siedzieć na ogół. Teraz się schowały, jakiś mały dziobek wystaje. No to wychodzą, a tu mają pożywienie, pasza dla pisklaków, trochę pszenicy dla kwoki, jajko posiekane, proso. Tu mają starą patelnię jako poidło. Płytkie musi być, żeby się pisklaki nie potopiły. Ale chcę o wolierce opowiedzieć, bo wolierka to jest przykład recyklingu. Ona została zrobiona w oparciu, tu po lewej stronie jest szopa, gdzie kaczki mieszkają. Po prawej stronie jest ogrodzenie zewnętrzne. Z tyłu było takie, jest siatka ogrodzenia od wybiegu małego kaczego. I wykorzystałem dwie kraty od byłego gołębiarza, który tu zmarł, sąsiad, a jego żona to namiętnie chciała to posprzedawać. Moja żona się podjarała, żeby to kupić. Ja powiedziałem, że mogę je kupić. Bodajże trzy kraty. Ale co najwyżej w cenie złomu takie kupiłem. Tam służyły do ochrony roślin przed kozami naszymi przede wszystkim. A teraz dwie wykorzystałem, tu jedną mniejszą kratę z przodu jako gotową ścianę, ogrodzenie, a druga krata poszła na górę jako dach. No to poszła folia na górę i folia poszła z tyłu oraz tu na zewnątrz do samego dołu. Przede wszystkim, żeby pisklaki tam nigdzie nie wychodziły, bo tam o dzicz za siatką, krzaki. Raz, żeby pisklaki nie wychodziły i nie zabłąkały się gdzieś, a dwa, żeby do nich nie właziło nic, co by ich mogło zjeść. Z przodu też dodatkowo siatką drobniejszą jest zabezpieczone, żeby nie wychodziły. Drzwiczki tam na zawiaskach tam zmontowałem z jakichś tam ścinków płyt, które były używane do budowy mojej, mojej szopki, warsztaciku, wiatki w zasadzie.
No to sobie już drugi dzień mieszkają. I dopóki nie podrosną, tam nie wiem, to jest miesiąc, może półtora, będą takie już większe, bardziej wysportowane, skoczne i będą sobie radzić lepiej, to tu będą mieszkać. No. Przede wszystkim zagrożenie dla nich na wybiegu to stanowi, że kaczory stare mogą ich dziabnąć. Nawet, nawet nie z zamysłem, żeby zabić, ale mają mocne stare dzioby, dziabnie raz i po pisklaku. No. A jak już będzie większy, bardziej odporny będzie na takie dziobnięcia. Poza tym mogą się potopić w dużych poidłach, może ktoś wejść niechcący na takiego pisklaka i zrobić z niego płaski kotlet, ale nie o to chodzi. No. Się udało parę tam pięć jest w sumie. No. Udało się ich wysiedzieć. To niech spokojnie sobie rosną. Taka wolierka. No. A jak ona się zwolni, jakaś inna kwoka wysiedzi, to też będzie mogła tu zamieszkać. A jak nie, to jak będą jakieś kupione pisklaki, to też zanim podrosną, też to mogą pomieszkać, żeby nabrać masy wzrostu i takiej pewności siebie w kontaktach z innym ptactwem drobiem. Tyle o wolierce. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.